Witajcie, wolne ludy Śródziemia, w dziewiątym odcinku serii Zagrajmy w Władca Pierścieni Bitwa o Śródziemie. Kontynuujemy kampanię Sił Dobra. No i ciąg dalszy bitw z udziałem armii Rohanu. Mamy zaznaczyć Eomera i ruszyć do boju. Ale powiem wam, że jakoś tak skupiłem się właśnie na tych lokacjach, które trzeba przechodzić w tej linii kampanii. A zapomniałem o Frodo i Samie, żeby tak sobie najeżdżać i patrzeć, jakie scenki pokazują się w Palantirze. Teraz nadrobię zaległość.
Frodo and Sam continue their dangerous journey to Mount Doom. The other hobbits have sought refuge in the woods of Fangorn, but the assault on Rohan is unrelenting. Eomer must save his people.
Tak jest, Eomer rozwali cały Isengard. Tutaj yy, Merry i Pippin z drzewcem już pokazywałem. Gandalf, Aragorn, Legolas, Gimli plus Boromir yy, w Edoras. O, scenka, gdzie Theoden wraca do siebie, można tak powiedzieć. O, Ina jaka szczęśliwa. No i właśnie Frodo i Sam. Już przy czarnej bramie. Eh, to tylko hobbici, wracamy. Dobra, więc taki tam krótki motyw Frodo i Sama. No i wracamy. Eomer. Tak jest fan. Oho, ho, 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 więcej. Do dowodzenia. Dwa punkty mocy. Wrzosowisko. dwadzieścia procent zasobów. Ciężki wybór. dwadzieścia do dowodzenia, dziesięć zasobów. Dwa punkty mocy tutaj. No i co wybrać? Zachodnia bruzda cały czas. Wschodnia bruzda. A może coś do punktów mocy w końcu dodać, żeby szybciej coś tam móc uaktywnić. Dobra, Fangorn. Jestem w pobliżu, niech będzie Fangorn. Chociaż najbardziej wschodnia bruzda jest opłacalna, ale Fangorn. Może Enty wspomogą. Mam nadzieję. O!
Destroy all Isengard forces. Let's set up camp here.
Postarzy drzew, zniszcz wszystkie siły. Ale zaraz, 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 zaraz.
dwieście dwudziestu pięciu na dwieście sześćdziesiąt, jeżeli chodzi o dowodzenie, przecież miałem czterysta piętnaście. czterysta piętnaście na dwieście tam trzydzieści bodajże. To jak to? Ucina mi armię? Moją armię? To jest oburzające. Ósma misja. A z drugiej strony pewnie twórcy wiedzieli, że <laughs> gracz będzie tworzył niepokonaną liczebnie armię, więc automatycznie redukuje. Tylko w jaki sposób? Najlepszych mi zostawia, czy nie?
There they are. What should we do?
Zaraz, zaraz, zaraz. Cel najpierw. Zniszcz wszystkie obozy sił zła. Premia. Nawiąż kontakt z entami. Premia. Rozkaż entom miotać głazami. Co my tu... Wszyscy, cała armia, chodźcie tutaj. O, widzę was. Uruk-hai. No i mam już całkiem sporo zasobów. Podoba mi się to. Tylko dlatego, że... Właśnie. Łucznicy tutaj. Idziecie pod dwójkę.
This way, yeomen.
Chłopi pod trójkę. Po kolei, po kolei. Może upgrade'y? Nie, nie wiem. Stajnie? No to może stajnie. O, niedźwiedź! Beorn pewnie. A tutaj pozostali idziecie do mnie. Jedynka.
Be ready, archers.
Trzymajcie tutaj. Tak. I może, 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 może co? Łuczników tym razem. Bo chłopów już mogę. Biegną na mnie.
We can use the stables now.
Nie, to nie mogę, to upgrade'y. Idziecie czy nie? Z której strony możecie? Tutaj już nie przejdziecie, ale...
Keep your spirits high.
Ale tutaj jest jakaś ścieżka ukryta. Muszę uważać.
Way, my friends. Be vigilant, yeomen.
Dwójka, poczekajcie, o tu. Już nie będzie tak źle.
Move it. Claim these lands.
Jest tartak. Dobra, no to ruszamy. Oczywiście tutaj... O, właśnie, właśnie, może łuczników? Nie mogę więcej, tak? piętnaście. To będzie trzy... Nie, będę mógł. A, brakuje mi zasobów. Dobra, tartak. Trzeba przejąć.
Come together, hunters. Use whatever weapons you can muster.
Chłopi chyba wszystkie upgrade'y mają. Nie zapominać o leczeniu, nie zapominać też o tym.
The enemy there.
Zaraz, które... <gasps> To tędy też mogą?
Be vigilant, yeomen. Be ready, archers.
Musicie tutaj czekać.
This area.
O cholera. Oby tylko nie było piknierów.
Tak jest, dobra. Miotajcie, miotajcie, damy radę wszyscy atakować. Pikinierów atakować, a wy wycofujemy się.
We are a strong people.
No, no, dajesz, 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 dajesz.
Be ready, archers.
Moi chłopi niech przejdą się, ale właśnie z kilku stron mogą.
Keep your heads up.
Czekajcie.
Regroup. Keep your spirits high.
Nie, nie, jest dobrze. Kolejny posterunek. Zniszczyć wszystkie wszystkie obozy sił zła. No dobra.
Use whatever weapons you can muster. Stay with me.
O tak o. Tutaj zostańcie. Tak samo posterunek. Najpierw dół oczyścić.
We all must fight.
Tak jest, tutaj jest dobrze.
Holds these lands.
I może... A nie, nie, nie. O, atakują.
Keep them at a distance. Keep going.
To może z tej strony. No i właśnie nie wiem, z której strony. Z każdej będą atakować.
Keep them at a distance. Stay with me. Use whatever weapons you can muster.
Rozwalać ich, rozwalać. Do koników. Wara od koników. A co to? Enty! Tutaj jesteście, a to już dobrze. Jest jakiś cel? Nawiąż kontakt z entami, tak? Pre- rozkaż entom miotać głazami. W porządku, no to tutaj już nic nie trzeba takiego. Niech będzie rohańskie gospodarstwo. O tak. Każ im miotać kamieniami. No i co? <laughs> Premia, cel zrealizowany.
The enemy has settled here already.
Którędy będziecie atakować? Którędy możecie atakować? Z dołu?
We all must fight.
Wy sobie zostaniecie koło fontanny. O, Sauron, szukasz Frodo? Ty lepiej sprawdź tam bliżej siebie. Mm. Tutaj to, tak. To może...
Stay sharp.
Okej. Jedynka. I idziecie razem z Eomerem. O! Stokowali! Łucznicy! O nie, nie, nie.
Strong people.
Nie!
We are a strong
No dobra, szkoda mi gospodarstwa, to nie będę czekał.
O, zaraz, zaraz. Zaraz. Żartujecie? Ci pikinierzy aż tak mnie rozwalili? Nie wierzę w to.
Let's go! Keep your spirits high!
A jednak, to prawda. Wracajcie, koniki. Dobra, enty. Enty, enty, enty. Z każdej strony. Znowu to samo. Yy, koniecznie. Teraz dwa, dwa i dwa. Taka strata. Nie sądziłem, że... że w taki sposób mnie zmiotą. Ale chyba moje najlepsze grupy zostały, a może i nie.
Rohan must stand. Go with haste! Ready your bows.
Chodźcie tutaj pod czwórkę.
Keep them at a distance. Stay with me. Keep your heads up. Use whatever weapons you can muster.
Cały czas.
We'll do everything we can.
No, chłopi do boju.
Maybe orcs near.
Też trzeba wam tutaj ograniczyć możliwości. Dobra, patrzeć. Oho, są i kolejni.
The enemy holds these lands.
Kolejne gospodarstwo. Naprawiajcie szybciej. Pod czwórką. No dobra, niech będzie...
The enemy is near. We have reached our command.
Niech jeden miota, a drugi walczy.
Have an arrow ready. Strong people. Have an arrow ready.
Tak, brońcie naszych domów. Nie może tak być, żeby... O, już dwieście siedemdziesiąt, ale może... Mogę? Nie. Ile jeszcze tutaj potrzebne? No, jeszcze z dwie grupy trzeba, żeby móc... Chodźcie tutaj. O.
Set forth!
I jak?
Have an arrow ready.
O, wracać, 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 wracać.
Be ready, archers.
Jak wy tak pozwalacie?
Keep them away. Whatever weapons you can muster.
Moi łucznicy dzielni.
I carry this in honor of
O, tutaj macie jeszcze posterunek.
Come together, my friends!
Steady your bows.
Tak jest, tak.
Stay with me.
I ruszamy do boju. Tutaj, o nie, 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 berserker.
Maybe orcs near. Maybe orcs near.
Wracamy.
Do not fear them!
Ale wszystkich miota tam.
Keep your spirits high! Do not fear them!
Idziemy, idziemy, idziemy do boju. Enty też do boju. Pozamiatane.
Countrymen! Come together, hunters.
A, z góry jeszcze z północy przybywają. Czwarty punkt, plus dwa teraz, które zdobędę. O! Ent! Kolejny. Wracajcie, wracajcie, bo tutaj się dzieje, dzieją straszne rzeczy. Ejej, ej. Tak to jest, jak się już ma pełną armię, no to upgrade'y nic mi tutaj nie pomogą. Czwóreczka i jeszcze chodźcie do czwórki. Walczcie, moi drodzy, walczcie. Co oni tam wam mogą zrobić?
Keep them at a distance.
A o ty, skubany. Próbujesz skorzystać z okazji. Tartak wybudować. Nie, doczekanie twoje. Co ty możesz zrobić?
Steady your bows.
Tak, i jeszcze jeden. O cholerka. Wracamy. Tak, dokładnie. Trzeba tam pójść i zobaczyć.
Keep them at a distance.
Już chłopaki i kobiety. W sumie w armii wieśniaków Rohanu są też kobiety.
Keep them away. Everything you steady your bows.
Aha. A skąd tamten przybył? Cały czas. To tutaj zniszczą, to tutaj przybędą. Yy, raz, dwa. A niech będzie tak.
Enty, enty do boju. Jednego wysyłam do tartaku. Ja postaram się polecieć na północ ich zniszczyć.
Our lands are under siege!
Jeżeli nie będą mieli pikinierów, to jakoś pójdzie. Już i tak armia się zwiększyła, ale to przez enty.
Reclaim this land for the king!
Nie ma to jak mapa na posterunki.
Reclaim this land for
No nie.
Be ready, archers. Fight! For the people!
Ta.
Watchful eye!
There may be orcs near.
Idziemy.
Protect this area.
Idziemy, bo ruszają na nas, a ja nie mam żadnej obrony nigdzie.
Keep your heads up.
No nie rozdzielam tych. Nie rozdzielam
We have vanquished the enemy!
Darkness covers our lands.
właśnie jeźdźców Rohanu i takie są skutki.
Lands.
Our outpost is under attack!
Kolejny. Patrzcie, kolejny.
Prepare for battle! Away!
Oni mnie, ja ich.
Fire into their hearts! Keep your heads up.
Chodźcie, chodźcie. Cofamy.
Our enemy has claimed these lands. Our lands are under siege!
Ale fale na mapie leci.
Charge! We all must fight! Fire into their hearts!
Nie gincie, moi chłopi, nie gincie.
Let us hunt some orcs! For the king!
To też będzie moje. Cały czas moje.
Our forces are under attack!
Let us hunt some orcs!
Dwóch entów wysyłam teraz tutaj.
A darkness covers our lands.
Come together, my friends!
Ta.
Over here!
Wy musicie tutaj się podleczyć. Potrzebujecie tego bardziej niż ja.
Darkness covers our lands.
O!
Countrymen! There may be orcs near.
Dobra, dobra, stójcie. Trzymajcie pozycję. Atakujcie.
My friends!
Rohirrim! Rohan must stand! We ride!
Enty już tutaj będą pilnować postępów. Ktoś was atakuje? Nie. Próbują przejąć tylko ten punkt. Nic poza tym. Dobra, są enty. Chcesz tutaj zająć się może? O, znowu.
Rohirrim!
Lecimy.
Away!
Co my potrzebujemy? Niech będzie. Jedno gospodarstwo, drugie. I tyle. A co mi... Po co mi coś więcej? Jak i tak łuczników nie mogę.
Our forces are under attack!
Rohirrimów też nie mogę, jeźdźców.
Defend our country!
O, próbuję już. Patrzcie, z siekierą na posąg. To jest dopiero prawdziwy hart ducha.
Now is the hour!
Stąd już nie przyjdziecie, no to atakujemy. O cholerka!
Our forces are under attack!
Trole! Jaskiniowy. Ja mam enty. Oni mają trole. Zaraz jest gdzieś... Co to? Jeden robotnik został. Chyba się boi.
There may be orcs near. Keep your spirits high!
Do przodu, moi drodzy, do przodu.
Have an arrow ready. Keep going.
O, to będzie piękny widok, zmiecie go. <laughs> Atakują. Ale już pikinierów nie ma. To jest najważniejsze. Nie mam się czego obawiać. Eomerze, nie zdobędziesz poziomu? Haha, ale oni garną do tego punktu. Chcą zdobyć za wszelką cenę.
Come together, hunters.
A ja za wszelką cenę
Keep going. Countrymen!
to chcę, ale...
The enemy is upon us, men!
Ale rozwalić te trolle. I co? Przejmujemy. Trolle ruszyły. Zobaczmy. Dwóch na dwóch.
Come together, hunters.
Kto wygra? O cholerka. Enty dostają. Enty dostają. O, Eomer pięknie wleciał. Uciekaj do, do fontanny. Nie ma co się obawiać pozostałych. No i w sumie można zakończyć y, tym zapisem. Y, nie odcinek, rzecz jasna. W sumie oni z tej strony już tylko atakują, więc podejrzewam, że nigdzie więcej nie mają żadnego tartaku. Ale... O, patrzcie, skarby. Skarby muszą być.
Be vigilant, yeomen. Move it!
Dajesz, Encie, dajesz. Może i drzewcem nie jesteś? Nie ma więcej? Jaskini rozwalić nie można?
Come together, hunters.
O, patrzcie, ruszają znowu. Tutaj ostatni posterunek pewnie gdzieś jest. A jak? Ale Ent się już tutaj dobrze, fajnie zregenerował.
We are a strong people.
No, lecimy szarżą na nich. No, o.
Be vigilant, yeomen.
Czy ja nie miałem więcej łuczników? Tutaj nie. Tutaj zosta- zostaliście. No tak, wychodzić.
Be ready, archers. Be ready, archers.
Wychodzić do walki.
Have an arrow ready. Keep your heads up.
W sumie enty trzeba było wykorzystać do rozwalania budynków.
Together, my friends!
Czwóreczka i lecimy.
Remember this day!
Tak, zapamiętajcie ten dzień. Ten dzień należy do Eomera i armii Rohanu.
Let us hunt some orcs!
Tak, wszyscy, wszystkie cele, wszystkie. No i to będzie tyle. Ten mnożnik mi się podoba zasobów. No, jeden i dwie dziesiąte. To lepiej niż początek, prawda? I tak będziemy sobie zwiększać. Zaraz. Nie może być. Gdzieś się ukrył.
Let us hunt some orcs!
Z tartakiem.
Rohan must stand!
Gdzie wy się ukryliście?
Together, my friends!
Wycofkę robimy. Zaraz, kto tutaj?
The enemy!
Rozstrzelać go. <laughs> Robotnik.
Riders of the Mark!
Jak będą posągi. Posterunek posągów.
Riders of the Mark!
Gdzie jest jeszcze ich tartak? No tutaj nie odkrywałem mapy, więc musi tutaj. Nie atakują, więc nie mają posterunku. Zasobów to nieźle. trzydzieści dwa tysiące ponad. Szkoda, że nie można ich zabrać ze sobą do kolejnej lokacji. O, mają posterunek. Tylko orkowie, ciała zmiażdżone przez gałęzie. No jasne, jasne. Róbcie co możecie. Atakujcie sobie. O, śmiało. Bawcie się dobrze.
Some orcs! Keep these lands safe!
I teraz to już na pewno koniec. No nie wierzę, żeby jeszcze się gdzieś ukryli. O tak, skopa, skopa. Ale wam słabo idzie. A czekajcie. Nie, cały czas pierwszy poziom. No może, może w następnej mapie, w następnej lokacji pozwolę no, niektórym oddziałom. Nie, nie, nie! Nie, nie rozwalać, nie rozwalać, nie rozwalać, nie rozwalać, nie atakować. Dlaczego? Już wam mówię. Już nie, pam- nie pamiętam, czy wszyscy...
Riders of the Mark!
Wszyscy mają?
Be on guard! Rohirrim!
Aha, wszyscy mają, dobra. To teraz w porządku.
Now is the hour!
Jeżeli każdy ma upgrade'y, to możemy kończyć.
We must defend our country!
Te podstawowe upgrade'y chociaż. I po wszystkim. Tak, zapamiętajcie ten dzień, kiedy y, armia Rohanu i Enty się sprzymierzyły i odbiły Fangorn z łap Isengardu. Super. No okej, w porządku. Statystyki bitwy, dodatkowe zadania, doświadczenie bohaterów, doświadczenie jednostek, premia obszarowa, całkowite zwycięstwo, Frodo, pierścień jest twój, jasne, dwa punkty są. Siódmy poziom, doganiają Eomera. Nieźle, nieźle. Tutaj szósty. Właśnie, jeden batalion moich łuczników poszedł. Szkoda. No ale elita została w porządku. Chłopi demolka na czwartym, tutaj są jeszcze jacyś ci na trzecim. Dobra, wy też będziecie, bo przetrwaliście. Chłopi demolka. Super, super. No to jazda. Co będzie dalej? Odbroniono Fangorn, jasne, sześć punktów mocy.
The warriors of Rohan seek refuge in Helm's Deep, but many will die before reaching its gates.
Jarze. Leży wielu. O, to co tutaj będzie? Dunharu? Naprawdę? Nie. Wydaj armię Eomera rozkaz ataku. Tam jest. Chodzi o scenkę. Tutaj co? Nie, no to zbliża się Merry, Pippin, en, y, Drzewiec i Enty, tak? Do Isengardu. Eomer dalej sobie tam jeździ. O, właśnie. Armia Gondoru. Faramir. Ciekawe. Też nie zwracałem uwagi na to, co się dzieje na mapie, a powinienem. Co tutaj? Armia Gondoru też. Osgiliath. Boromir, Boromir. Oni krzyczą do Boromira, a Boromira... Boromir jest, ale gdzie indziej. Tak, drużyna Frodo i Sam. No tak. O! Króliczki! Zabierz go, je od niego, bo go zemdli. Czy jak to tam było? <laughs> No dobra, w porządku. Ale tutaj zakończymy dziewiąty odcinek. Prawda? Wolne Ludy Śródziemia. Tutaj zakończymy dziewiąty odcinek serii Zagrajmy w Władca Pierścieni Bitwa o Śródziemie. A co będzie dalej? Zobaczymy w dziesiątym odcinku. No i dobra. W każdym razie dzięki za uwagę. Trzymajcie się.
I do usłyszenia. Cześć.